Jak pielęgnować latem skórę naczyniową i z trądzikiem różowatym? Zapytam o to chemika i technologa kosmetycznego Magdę Kaczanowicz, znaną na Instagramie jako Racja Pielęgnacja. Cześć Magda.
Cześć.
Bardzo się cieszę, że ponownie się spotykamy przy naszym ulubionym temacie, bo o skórze naczyniowej, o skórze z trądzikiem różowatym rozmawiałyśmy już wcześniej w naszych poprzednich odcinkach wideokastu, a dzisiaj skupimy się na tej pielęgnacji latem i na konkretnych kosmetykach, które też nieraz polecasz u Ciebie na Instagramie. Mówimy o nich na wspólnych live'ach, no i są to też tacy Twoi ulubieńcy.
Zdecydowanie tak, tym bardziej, że jednak ta pielęgnacja latem em, jest naprawdę ciężka, ponieważ ta skóra zarówno naczyniowa, jak i z trądzikiem różowatym, no tak trochę przez to słońce dostaje i pierwsze, co się pojawia, to jest straszny rumień i to niestety też wpływa psychicznie na wiele osób, więc e, naprawdę kiedy dobierzemy pielęgnację, dobierzemy też um, oczywiście takie um, zalecenia e, dermatologa czy też kosmetologa, to naprawdę ta skóra naczyniowa e, i z trądzikiem różowatym może naprawdę dobrze wyglądać. Tylko to musi być takie kombo, takie e, podejście też z jakąś konsultacją u profesjonalisty.
I też holistycznie, prawda?
Mhm.
Ale zanim przejdziemy do pielęgnacji, zanim przejdziemy do konkretnych kosmetyków, jakbyś mogła na samym początku też wyjaśnić, czy zawsze mając skórę naczyniową będziemy mieli trądzik różowaty i odwrotnie, czy zawsze mając trądzik różowaty oznacza to, że mamy skórę naczyniową?
Generalnie jest tak, że jeśli mamy skórę naczyniową, nie musimy mieć trądziku różowatego. Natomiast skóra naczyniowa jest takim, można by powiedzieć, pierwszym etapem. Jeśli my nie zadbamy o nią w odpowiedni sposób, właśnie pielęgnacją, holistycznym takim podejściem i po prostu bardzo mocno ją zaniedbamy, to to jest bardzo dobre podłoże do rozwoju trądziku różowatego. Natomiast w drugą stronę, kiedy mamy trądzik różowaty, to najczęściej mamy, mamy też cerę naczyniową, no bo to jest tak jakby jedno wychodzi z drugiego. I trądzik różowaty jest bardzo mocno połączony z cerą naczyniową. Tam automatycznie dochodzi do rozszerzenia naczyń, do takiego mocnego rozszerzenia zwanego pękaniem naczyń krwionośnych, rumienia.
Mhm.
Wszystko to, co też charakteryzuje cerę naczyniową, jest automatycznie połączone z trądzikiem różowatym.
Jak pielęgnować taką skórę latem? Czy ona będzie się jakoś różniła niż ta pielęgnacja ogólnie całoroczna? Czy na coś szczególnie powinniśmy zwrócić uwagę? Na pewno jest taka baza, która jest zawsze must have'em, oczyszczanie, ochrona przeciwsłoneczna.
Mhm.
Co, co stosować, co wybrać?
Baza generalnie zostaje taka sama. Wiadomo, że latem stawiamy bardziej na ochronę, taką można by powiedzieć okluzyjną przed wiatrem, przed mrozem, żeby te naczynia były jednak gdzieś tak mocno, mocno otulone kosmetykami.
Mhm. Mhm.
Natomiast latem jest inny problem. To jest temperatura.
Mhm.
To jest bardzo duży problem i tym moim zdaniem powinna się różnić mm, pielęgnacja taka letnia od pielęgnacji zimowej.
Mhm.
Właśnie skupianie się na obniżaniu, tak jakby obniżaniu temperatury i łagodzenia tego rumienia, natomiast tu skupiamy się mocno na tym, jak, jak działa temperatura na skórę.
Okej, czyli... Mhm. Okej. Czyli chronimy skórę przed tymi czynnikami zewnętrznymi. Zimą to wiadomo wiatr, mróz i tak dalej. Latem ochrona przeciwsłoneczna, ona jest obecna przez cały rok, no ale latem jednak bardziej wystawiamy się na to słońce.
Dokładnie tak. I też trzeba pamiętać, że y, mamy wyższe temperatury jako w ogóle powietrza, otoczenia i to też bardzo mocno wpływa na naczynia i na tą cerę i tu y, przede wszystkim na rumień. Dlatego główną taką, jeśli mamy dobrą bazę, ok, ale główną różnicą jest wtedy na przykład, y, ja to nazywam taka pielęgnacja lodówkowa, że dużo rzeczy możemy pochować do lodówki.
Mhm.
Nie wszystko, bo na przykład kremów S P F nie chowamy do lodówki.
To ważne.
Kremy takie zwykłe jako emulsje, tam temperatura im za bardzo nie zagraża, to okej, możemy pochować do lodówki, ale jest też żeli do mycia, nie schowamy do lodówki itp.
Mhm.
To, co możemy, to chowamy.
Ale są kosmetyki, które będą okej. Jeżeli mówimy od razu o takich kosmetykach, które będą chłodziły, no to mamy tutaj przykład bardzo fajnej maski z Cell Fusion C, właśnie takiej chłodzącej.
Mhm.
Ona nawet bez lodówki zapewni ten efekt chłodzenia.
No właśnie, więc wszystko takie, co jest mokre, bardzo wtedy fajne są maseczki w płachcie, maseczki hydrożelowe.
Mhm.
Ten hydrożel jednak trochę dłużej mm, utrzymuje niską temperaturę. Różnego rodzaju rollery na przykład, które chłodzą.
Mhm.
Ja po prostu mam ich chyba pięć <laughs> w, w mojej lodówce. I, i widząc, że jest gorąco, automatycznie, um, jeśli nie mam makijażu, automatycznie ro- roller idzie w ruch. I jeszcze dodatkowo różnego rodzaju mgiełki, czy też wody termalne, mgiełkowanie, dokładnie mój ulubiony etap.
Etap mgiełkowania. Bardzo lubimy.
Ja nawet niektóre toniki przelewam sobie do takiego dyfuzora, który robi taką mikromgiełkę. Już można kupić takiego rodzaju gadżety kosmetyczne.
Mhm.
I jednak takie wszystko, co daje taki oddech trochę tej skórze, takie nawodnienie, obniżenie temperatury jest jak najbardziej pożądane.
Okej, jeszcze zatrzymując się przy rollerach, myślę, że tutaj warto podkreślić, bo jeżeli mamy skórę naczyniową, mamy trądzik różowaty, to ten masaż skóry rollerem raczej nie powinien być taki super intensywny, prawda?
Oczywiście, że nie. Mhm.
Delikatny, ten roller jest chłodny, więc tu bardziej chodzi o takie zrelaksowanie skóry.
Tak, to są takie dokładnie, nawet wręcz punktowe dociskanie. Nie robimy czegoś takiego, bo też bardzo dużo osób, czy gdzieś na takich różnych filmikach instruktażowych widzi takie mocne bardzo pocieranie skóry.
Mhm.
Nie.
Tylko tu raczej jest inny cel tego masażu, pewnie też dla innej skóry. Jeżeli mamy skórę naczyniową, trądzik różowaty, raczej delikatnie obchodzimy się ze skórą.
Dokładnie tak. Tak, raczej delikatnie możemy oczywiście robić przy okazji taki do góry masaż anti-aging, ale tu bardziej latem w przypadku takiego rodzaju cery naczyniowej i z trądzikiem różowatym, to jednak skupiamy się na chłodzeniu i też mówimy o takich rollerach na przykład z różnego rodzaju kamieni, czy takich z kulkami hydrożelowymi.
Mhm.
Nie mówimy o rollerach z takimi mocnymi wypustkami i oby nie z takimi wręcz tak zwany microneedling, czyli ten taki z igiełkami.
Okej. Mhm.
Nie, nie, my mówimy o takich rollerach bardzo mm, relaksacyjnych, więc żeby też nie było, że zaraz wszyscy będą do lodówki <laughs> wsadzać takie, tak, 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 bo stwierdziłam, że są różne ro- rollery, a my mówimy jednak o takich rollerach bardzo, bardzo, bardzo wyciszających.
Tak. No, bardzo dobrze, że to podkreśliłaś. Mhm. Tak, chcemy zapewnić ten relaks mhm. dla skóry i wyciszenie.
Dokładnie.
Jeszcze zostajmy chwilę przy tej bazie, no bo e, powiedziałyśmy, że ochrona przeciwsłoneczna jest bardzo ważna. Wspomniałam też o oczyszczeniu skóry. Co byś poleciła do oczyszczania skóry naczyniowej latem?
Ja zawsze mam um, takich swoich faworytów, jeśli chodzi o oczyszczanie, bo oczyszczanie to jest etap, na którym cera taka wrażliwa może wprowadzić nawet latem różnego rodzaju produkty złuszczające. Dlaczego ja tak zawsze stawiam na to e, złuszczenie?
Mhm.
Ponieważ e, latem bardzo mocno i bardzo dużo stosujemy filtrów. Wiele osób e, reaplikuje filtry, więc na tej buzi, oczywiście, ale na tej buzi z drugiej strony miesza się bardzo dużo rzeczy, różnego rodzaju pyły, sebum nadmiar, no bo jest nam gorąco, więc to sebum jest mocno produkowane, żeby jednak obniżyć tą temperaturę ciała.
Mhm. I bardzo dobrze. Mhm.
Dodatkowo e, jeszcze makijaż czasami, produkty reaplikacyjne, kremy S P F, które pomimo nawet lekkiej konsystencji nie są do końca lekkimi produktami, no trochę na tej buzi się zbiera.
Mhm.
I kiedy to się tak zbiera, zbiera, zbiera u ujść tych um, gruczołów łojowych i ujść mieszków włosowych, no to w tym momencie dochodzi do takiego tak zwanego zapchania.
Mhm.
No i co teraz? I wtedy jest ojej, bo każdy krem z filtrem mnie zapycha. To jest często to, co słyszę, szczególnie w przypadku trądziku różowatego, że jest na przykład nasilenie różnych zmian. No właśnie to jest um, pokłosie tego, że na tym etapie wiele osób boi się złuszczania, a produkty do mycia są um, takim pierwszym krokiem do takiego mikro, mikro złuszczania, które spowoduje, że nałożenie jakiegokolwiek kremu z filtrem nie będzie takie w cudzysłowie zapychające.
Mhm, tak.
I ja mam swoich ulubieńców, to jest właśnie Jan Marini Cleanzyme. Tam jest między innymi ekstrakt z papai, bardzo bogaty w enzymy. I to jest świetny produkt do codziennego, do codziennego złuszczania. Dodatkowo jest świetny, świetny ten zielony cleanser. On, ja go mam jeszcze, jeszcze, miałam kiedyś w starym opakowaniu.
Ten z Dermomediki.
Z Dermomediki jest po prostu świetny.
Mhm.
Zawiera kwas azelainowy, który jest w ilości tam zero przecinek pięć procent, który bardzo dobrze działa na cerę z trądzikiem różowatym i cerę naczyniową. No to jest absolutny taki must have, jeden z lepszych tak zwanych myjaczy, jakie ja stosowałam kiedykolwiek i jakie w ogóle polecam, jeśli chodzi właśnie o taką pielęgnację. Więc na tym etapie włączmy już sobie mikrozłuszczanie, żeby nie robić takiego agresywnego, agresywnego złuszczania w przypadku tych cer, bo to nie jest okej.
Mhm. O, bardzo dobrze, że o tym mówisz. Do kolejnych etapów pielęgnacji przejdziemy jeszcze, bo mam kilka pytań jeszcze spisanych, ale na tym etapie zapytam Cię od razu o ochronę przeciwsłoneczną, bo też już dużo o niej powiedziałaś, wspomniałyśmy też o reaplikacji.
Mhm.
Co byś poleciła e, do stosowania dla skóry naczyniowej z trądzikiem różowatym? Jakie kremy z filtrem?
Takie, jakie ktoś polubi.
To jest najważniejsze, bo krem z filtrem będzie skuteczny tylko wtedy, jeżeli będzie regularnie stosowany.
<laughs> Tak, bo to jest najważniejsze. Dokładnie. Natomiast ja zawsze mówię, że krem z filtrem jest trochę jak ten mężczyzna życia, że trzeba znaleźć i poszukać trochę swojego faworyta. Natomiast um, jest tyle konsystencji, tyle składów i tak dalej.
Mhm.
Wiem, że ostatnio jest taki bardzo szkodliwy moim zdaniem mit, że kremy z filtrem um, powodują pogorszenie stanu cery.
Mhm.
I nie wiem dlaczego, skąd się coś takiego wzięło, szczególnie właśnie w przypadku trądziku różowatego, że wiele osób nie chce stosować kremu z filtrem. Natomiast trzeba pamiętać, że krem z filtrem i w przypadku cery takiej mm, wrażliwej, naczyniowej z trądzikiem różowatym, warto szukać kremów, które na przykład mają takie tak zwane broad spectrum, czyli są bardzo szeroko, mają szeroką ochronę przeciwsłoneczną.
Mhm.
I nie mówimy tutaj już tylko o U V A i U V B, ale też na przykład o mm, ochronie przed podczerwienią, ponieważ podczerwień podgrzewa nam skórę. I w przypadku tam, gdzie jest gruby, gruba warstwa naskórka, czyli w przypadku cery normalnej, tłustej, mm, czy też dojrzałej, to nie jest tak e, uwidoczniający się ten wtedy rumień. Natomiast w przypadku cery naczyniowej i trądzika różowatego, gdzie jest bardzo e, widoczny wpływ temperatury i jeszcze podgrzanie światłem podczerwonym, to jest absolutnie taki właśnie e, idealne pokłosie do powstania rumienia, więc warto szukać na przykład takich kremów z filtrem, ale można stosować zarówno kremy chemiczne, e, w sensie z filtrami chemicznymi, jak i z filtrami fizycznymi.
Mhm.
Nawet powiedziałabym, że te tlenki cynku i, teta, i tytanu będą wpływać lekko łagodząco na przykład.
Mhm.
Więc ja w przypadku trądziku różowatego zalecam um, kremy z filtrami fizycznymi, ale to muszą być dobre receptury, czyli takie niebielące, nie mające dużych agregatów tlenku cynku. To znaczy, że tam, gdzie jest mocne bielenie, tam są duże agregaty. To o to mi chodzi, że takie duże e, cząsteczki tlenku cynku, tylko takie naprawdę tak, te, które utworzą piękną warstwę, jednolitą warstwę ochronną, ale też nie będą bardzo mocno osadzały się właśnie u ujścia mieszków włosowych, bo najczęściej to właśnie filtry fizyczne mogą zapychać, a nie po prostu filtry chemiczne.
Okej, a konkretne przykłady kosmetyków? Zdradzisz swoich ulubieńców?
Ja ostatnio się zakochałam absolutnie w nowości Dermomediki, bo to jest filtr fizyczny, który nikt nie powie, że to jest filtr fizyczny, bo on absolutnie nie bieli, jest po prostu świetnym produktem.
Mhm. Mhm. Super.
Ja mam absolutnego swojego faworyta, którego właśnie tutaj przyniosłam, który już jest wykończony, ale ja go sobie tak zostawiam, żeby był i żebym o nim pamiętała. To jest R V B Lab z ich seria taka z mikrobiomem. Ona w ogóle była też badana na pacjentach onkologicznych, którzy mają absolutnie zdartą warstwę ochronną na skórze i zaburzony mikrobiom, ale to, jak cudownie wpływa na cerę naczyniową z trądzikiem różowatym, jak pięknie wycisza, to to jest taki mój absolutny must have, jeśli chodzi o pielęgnację.
Mhm. Tak.
I jeszcze moim ostatnim odkryciem jest Top Medica, to jest taka absolutna nowość w mojej kosmetyczce. E, Tutaj są filtry chemiczne, ale bardzo dobrze dobrane, bardzo pod kątem takiej stabilności i to jest tak niesamowicie lekki i przyjemny krem z filtrem, że w przypadku cery właśnie takiej naczyniowej czy cery z trądzikiem różowatym to jest must have do stosowania.
Mhm. Super, sprawdzi się rewelacyjnie. Reaplikacja, tak samo ważna.
Mhm.
Możemy użyć tego samego kosmetyku, kremu z filtrem, co stosowaliśmy rano, jeżeli na przykład nie mamy makijażu i mamy możliwość e, takiej reaplikacji, ale tutaj mamy też przykład e, fajnego kosmetyku w pudrze, który do reaplikacji też w ciągu dnia się sprawdzi.
Mhm. Tak, tutaj Jedynym takim dużym minusem, jeśli chodzi o krem z pud- w pudrze i w ogóle o taką reaplikację, trudno jest nałożyć taką odpowiednią ilość, bo trzeba pamiętać, że kremy z filtrem są badane na konkretnej ilości i żeby uzyskać ten faktor S P F pięćdziesiąt, trzeba tak jakby nałożyć jeszcze raz tą samą ilość.
Mhm. Tak.
Natomiast no, nie możemy też sobie robić tak zwanego wtedy błota na twarzy, no bo jednak ta reaplikacja powoduje, że my jeszcze wtłaczamy to, co przez cały dzień zbieramy sobie na tej e, buzi, więc warto tą mm, twarz umyć, lekko osuszyć, na przykład wtedy zaaplikować jeszcze raz na przykład serum, a potem krem z filtrem, chociaż wiem, że to jest bardzo uciążliwe, e, no to jednak e, takim ratunkiem, i ja też często mam po prostu w swojej kosmetyczce, jest właśnie e, taki tutaj mamy produkt z Color Science, ale on jest takim e, tym pędzelkiem i on bardzo fajnie też e, pomaga w reaplikacji, nie powodując właśnie takiego błota na twarzy.
Mhm. Mhm. Color Science. W pędzelku, tak.
E, I można go w te newralgiczne miejsca, najczęściej to są jednak policzki i okolice nosa, sobie wtłaczać. I ta reaplikacja jest ważna, ale też jeśli, no nie biczujmy się, jeśli o tym zapomnimy, ale też świetnym rozwiązaniem, które ja osobiście stosuję, szczególnie przy dzieciach, nie mam czasu myśleć często o reaplikacji, to są te daszki.
Mhm.
Takie daszki, które wchodzą, ja uwielbiam, jestem od lat fanką daszków Dermomediki, które są właśnie też, też u Was dostępne, bo nie muszę myśleć o reaplikacji.
Tak, tak. Mhm.
Zakładam sobie daszek i moja buzia jest, jest chroniona i nie muszę się przejmować tym, że ojej, powinnam coś zaaplikować i tak dalej, a ta buzia jest chroniona przed promieniowaniem i to jest właśnie świetne rozwiązanie.
Bardzo, bardzo wygodna sprawa. W naszym sklepie w ofercie Dermomedica są dostępne przyłbice, przyłbice i dasz, daszki i jest z czego wybierać.
Mhm.
Tak. Więc fajny gadżet, ale tak jak powiedziałaś, zapewnia tą taką ochronę, kiedy zapomnimy o reaplikacji.
Mhm.
Okej.
Taki fajny miejski gadżet też właśnie, że, bo często na ulicach miast jest bardzo gorąco, to są takie wręcz płyty i patelnie, e, to mi się wtedy najbardziej sprawdza, plus właśnie wyjazd na wakacje, czy e, nad morzem, no ale najbardziej do takiego codziennego chodzenia, bo jednak na co dzień my spędzamy najwięcej czasu na takiej ekspozycji słonecznej.
Dokładnie. Mhm. Dokładnie tak. Jak jest z witaminą C? Jest uwielbiana, bardzo dużo mówi się o kosmetykach z witaminą C, ale jak to jest, jeżeli mamy skórę naczyniową, skórę z trądzikiem różowatym? Czy możemy stosować witaminę C latem?
Jak najbardziej, tylko trzeba pamiętać, że ja zawsze mówię, że dla chemika witamina C to jest czysty kwas askorbinowy. I ten czysty kwas askorbinowy, żeby działać, musi mieć spełnione konkretne warunki i czystego kwasu askorbinowego ja nie zalecam, e, ponieważ to musi być bardzo niskie P H, bardzo wysokie stężenie i on jeszcze musi być dobrze stabilny w całej recepturze, bo to jest najmniej stabilna forma, e, najmniej stabilna witamina C.
Mhm. Mhm.
Natomiast świat kosmetyczny idzie do przodu i powstaje dużo mm, pochodnych witaminy C.
Mhm.
I z tymi pochodnymi witaminy C jak najbardziej możemy stosować latem, zimą, kiedy chcemy sera, bo jednak ta antyoksydacja jest ważna. Dodatkowo witamina C wpływa na mm, wzrost kolagenu i elastyny w skórze.
Przez co nasza skóra staje się jędrniejsza.
Mhm.
Wszystko wokół naczyń krwionośnych, bo witamina C, obalmy mit, nie wzmacnia naczyń krwionośnych. Witamina C powoduje, że tkanki wokół tych naczyń krwionośnych stają się takie bardziej zbite i te naczynia zaczynają być mniej widoczne.
Mhm.
To bardziej o to chodzi. I na to, dlatego polecam, ale nie z czystym kwasem askorbinowym.
Okej, ale tutaj mamy przykład Dermomediki. Bardzo fajne serum z witaminą C. W ofercie Dermomedica mamy kilka tego rodzaju kosmetyków i dzięki temu możemy je dobrać odpowiednio do swojej skóry. Jest też opcja dla skóry naczyniowej z trądzikiem różowatym. Rozmawiałyśmy też wcześniej, myślę, że mogę zdradzić o Mesoestetic, o właśnie tej linii Age Element i o serii Brightening, prawda?
Mhm. Ta nowa seria jest świetna. Mhm. Tak, tam jest bardzo fajna forma, oprócz tego, że to jest mnóstwo innych cudownych składników, które wpływają na cerę naczyniową, to jest właśnie forma taka etylowana, która jest bardzo stabilna, bardzo dobrze przebadana pod kątem działania na skórę, plus jeszcze wręcz przebarwień, o co wszyscy się boją latem.
Mhm.
I to też jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dobry produkt, bardzo leciutki, cała seria jest w ogóle bardzo leciutka, a takie konsystencje są często pożądane przez osoby posiadające trądzik różowaty.
A jak redukować rumień, zaczerwienienie? Bo wspomniałaś właśnie, że latem mamy podwyższone temperatury, słońce, no i ta skóra jest taka bardziej zaczerwieniona, bardziej reaktywna. Czy możemy coś z tym zrobić, jakoś wspomóc się pielęgnacją?
Najczęściej to jest po prostu to, co wspomniałyśmy, czyli chłodzenie. To jest najszybsze, co możemy zrobić dla skóry.
Mhm.
Po prostu tu wręcz zaraz teraz zmniejszyć rumień. Natomiast no, musimy też nad rumieniem wręcz pracować trochę wcześniej, bo trzeba pamiętać, że kosmetyki jednak potrzebują trochę czasu, żeby zadziałać.
Mhm.
Ale jest wiele cudownych produktów, które są targetowane wręcz na rumień. Jednym z moich absolutnych faworytów to jest chociażby to serum od Gian Marini. Na, tak, nastawione absolutnie tylko i wyłącznie wręcz na rumień.
Roseleaf. Mhm.
Oni mają genialne badania takie aplikacyjne i wręcz aparaturowe, jak wygląda zmniejszenie tego rumienia właśnie w dwadzieścia osiem dni.
Mhm.
I już świetne badania są też po czternastu dniach, więc to jest dość szybkie działanie. Tylko to jest działanie kosmetyku, gdzie my musimy poczekać.
Mhm.
Możemy jeszcze na przykład przykryć ten rumień. I tutaj świetnym produktem jest ten produkt z Colorscience, właśnie taki stricte do zaczerwienień, bo on niweluje je automatycznie, ale niweluje przez przykrycie.
Mhm. Mhm.
Natomiast ja uwielbiam go za to, że on tworzy jeszcze taką delikatną e, osłonkę i em, ja jak nakładam ten produkt, to czuję, że moja buzia jest chroniona, że po prostu jest taka mała woalka koloru, otulenie, tak, że i nie widać tego rumienia.
Tak. Otulona, prawda? Mhm.
On najgorszy rumień potrafi przykryć.
Mhm.
I e, naprawdę nawet wsadzenie chło- jakiegoś mm, produktu w celu ochłodzenia go do lodówki, czyli chociażby takich hydrożeli, jakim jest Produkt z Cell Fusion, oprócz składników łagodzących, on też na przykład po wyjęciu z lodówki będzie zimnym hydrożelem i automatycznie zmniejszy nam też rumień.
Mhm.
Temperatura to jest najszybsze, czym my możemy zadziałać.
Czym możemy sobie wspomóc, żeby to obniżyć?
Mhm. Tak.
Okej. Wracając jeszcze do kosmetyku Colorscience, myślę, że warto tutaj dodać, bo to jest produkt z bardzo wysoką ochroną przeciwsłoneczną jednocześnie.
Mhm.
Kosmetyki Colorscience to jest ta mineralna ochrona przeciwsłoneczna i też ma lekki kolor, jest taki kosmetyk trzy w jednym. Jeszcze chciałam też tutaj nawiązać do kosmetyku, o którym już wspominałaś w twoim wcześniejszym odcinku z nami, czyli o kosmetyku Medik eight.
Mhm.
Um, on ma taki zielonkawy kolor, prawda?
Tak, tak, tak.
Czyli jeżeli chcielibyśmy troszeczkę zamaskować to zaczerwienienie, to on się sprawdzi.
Jak najbardziej. To jest produkt, który działa natychmiast. On nie zakryje nam rumienia. On po prostu będzie działał na zasadzie wyrównania kolorytu, gdzie kolor zielony jest takim przeciwstawnym kolorem do czerwonego i kiedy my nałożymy ten lekki zielony pigment, nie obawiajcie się, nie będziemy wyglądać jak jedna z postaci bajki, jakaś zielona.
Mhm.
On zmniejszy rumień i jeszcze będzie bardzo dobrze działał długofalowo.
Mhm.
To jest jeden z takich moich faworytów Medik eighta, bo on działa właśnie natychmiastowo, ale działa też długofalowo i naprawdę po dosłownie miesiącu można zauważyć absolutną zmianę w zmniejszeniu tego rumienia, a latem to jest zdecydowanie bardzo mocno e, pożądane.
Super. Mhm. Latem też jest bardzo dużo różnego rodzaju ważnych wyjść, eventów, ślubów. No i chcemy, żeby ta skóra prezentowała się jak najlepiej, żebyśmy my też mieli ten komfort, żeby makijaż też ładnie wyglądał.
Mhm.
No i chciałam Ciebie zapytać o takie kosmetyki bankietowe, które poleciłabyś dla skóry właśnie naczyniowej z trądzikiem różowatym. Co możemy użyć jako taki kosmetyk S O S przed ważnym wyjściem?
Najszybszy to jest właśnie zimna na przykład maseczka w płachcie, ale też jeśli to jest um, bardzo ważne wyjście, to najlepsze są tak zwane maseczki bankietowe, które bardzo szybko poprawią jakość skóry i tutaj absolutnym faworytem jest e, Bioxidea.
Mhm. Mhm. Mhm.
Oni mają świetne maseczki, te hydrożele są tak cudownie kojące, e, że ja zawsze je e, polecam i powiem szczerze, ja zawsze je robię. Kiedy wiem, że mam jakiś gorszy dzień, kiedy mój rumień wyjdzie, bo rumień często wychodzi pod wpływem stresu, to Bioxidea tak zwanie idzie w ruch.
Super. Mhm.
E, Tym bardziej, że to są maseczki, które ja uwielbiam za to, że możesz je rozpuścić w wodzie i na przykład dodać do, do kąpieli. Tam musi być zachowana odpowiednia temperatura, natomiast wystarczy je rozpuścić po użyciu w szklance wody o odpowiedniej tam temperaturze, to jest chyba około osiemdziesięciu stopni, i wlać sobie do kąpieli, więc od razu mamy też dodatkowo taki składnik pielęgnacyjny i tak zwany zero waste.
Dokładnie tak.
<laughs> To też jest teraz modne w kosmetykach.
Dokładnie. No, marka Bioxidea ma dwie właśnie takie maski żelowe, które w pełni się rozpuszczają. Ma też maski takie biocelulozowe na twarz, na szyję, na dłonie, więc tutaj e, tak bankietowo przed ważnym wyjściem możemy sobie faktycznie wspomóc.
Mhm. Zdecydowanie, zdecydowanie tak. Czy na dekolt, bo dekolt też często się czerwieni, szczególnie pod wpływem stresu, to to są takie produkty, które po prostu wkładamy do lodówki, e, szczególnie bo mówimy też właśnie o takim lecie.
Mhm.
Wkładamy do lodówki, nakładamy na twarz tuż przed położeniem e, makijażu I tak naprawdę bankietowo jesteśmy gotowe do wyjścia. Warto też na przykład iść na taki mm, wcześniej, przed mocnym wyjściem, w, iść do jakiejś, do jakiegoś specjalisty i nałożyć na przykład zabieg, czy to poddać się zabiegowi, który będzie łagodził właśnie z kwasem azelainowym.
Tak. Mhm.
Jest dużo takich świetnych produktów na rynku profesjonalnych, które pod ręką profesjonalisty naprawdę po jednym użyciu wręcz spowodują, że nasz rumień będzie, będzie mniejszy i specjalista dobierze odpowiednio stężenia, odpowiednio połączy produkty i stworzy taką targetowaną pielęgnację.
Ale nie eksperymentujmy na własną rękę, oddajmy się w ręce specjalistów, kosmetologów.
Oj, nigdy. Mhm.
Chciałabym też zapytać Ciebie um, o to, co jeżeli leczymy się dermatologicznie? Jak powinna wyglądać wtedy ta pielęgnacja domowa? Ona będzie się jakoś różniła? Na coś szczególnie powinniśmy skupić uwagę?
Może się różnić, ponieważ kiedy my już wprowadzamy produkty takie stricte lecznicze, to trzeba pamiętać, że one mają pierwszeństwo, czyli na przykład my wtedy możemy zrezygnować z etapu niestety mgiełkowania, ponieważ lek zawsze powinien być nałożony jako przy, mm, mieć najlepszy kontakt ze skórą, czyli my w tym momencie, jeśli mamy maść na przykład na, na trądzik różowaty, czy czasem na bardzo mocne już um, zaczerwienienia, to w tym momencie musimy, nie możemy nałożyć nic pod spodem.
Mhm. Mhm.
Więc tak naprawdę rezygnujemy z czasami wręcz z etapu serum, rezygnujemy z etapu mgiełkowania.
Mhm.
Warto wtedy zainwestować w dobry krem z filtrem i na przykład coś, co wspomoże działanie danego leku, bo czasami leki mają jednak te swoje działanie uboczne, mogą wysuszać, mogą em, powodować różnego rodzaju dyskomfort.
Mhm.
E, to wtedy po prostu dobierzmy ze, ze specjalistą, na przykład dermatologiem bądź kosmetologiem, powiedzmy, jaki to jest rodzaj leku, jak musimy go stosować, ile razy w tygodniu i w tym momencie możemy naprawdę złagodzić efekty uboczne i możemy wręcz wspomóc w tym momencie działanie, działanie tego leku pielęgnacją, bo same kosmetyki oczywiście nie wyleczą nam problemu, one świetnie będą pielęgnować skórę z problemem.
Okej. A czy wiosną, latem, szczególnie teraz latem, możemy stosować też kosmetyki z retinoidami, kosmetyki z kwasami złuszczającymi? W ostatnim naszym odcinku wideocastu mówiłyśmy, że retinal jest polecany dla skóry naczyniowej.
Mhm.
Musimy go na lato odstawić?
Jeśli stosowaliśmy wcześniej, nie musimy odstawiać, ponieważ nasza skóra już nie będzie to dla niej szokiem, wysoka temperatura plus mocny składnik aktywny.
Mhm.
Jeśli stosowaliśmy wcześniej, tak, wiosna i takie wiosna i lato, czyli te wysokie temperatury nie są dobrym czasem do wprowadzania retinalu na przykład, czy retinolu. Natomiast jak najbardziej retinal jest pożądany, ponieważ on ma właściwości dodatkowo antybakteryjne, czyli w przypadku trądziku różowatego będzie świetny. On dodatkowo będzie powodował już w późniejszym etapie pogrubienie warstwy naskórka, więc będzie już przykrywał trochę te zaczerwienienia.
Mhm.
Ta skóra będzie bardziej odporna. Tak naprawdę moim zdaniem to jest jeden z must have Takie chociażby dwa razy w tygodniu stosowania takiego produktu, właśnie żeby wspomóc trochę tą cerę, cerę naczyniową i z trądzikiem różowatym. Kwasów też się nie obawiajmy.
Mhm.
Jedynie pamiętajmy, że zachowajmy umiar w stężeniach i też ja zawsze proponuję w przypadku takiej cery, która jest bardzo wrażliwa, naczyniowa i, i trądzik różowaty, to są cery mocno wrażliwe, mm, przerzućmy się na kwasy P H A i kwasy o dużych cząsteczkach, czyli P H A to glukonolakton i kwas laktobionowy, to są moi absolutni faworyci.
Mhm. Okej.
E, bardzo fajnym takim lotionem jest lotion z Biologique. Um, uwielbiam go, stosuję go trzy razy w tygodniu i zawsze zalecam, jeśli ktoś może sobie na niego pozwolić, to jest jeden z lepszych lotionów złuszczających.
Mhm.
Możemy zapomnieć o peelingach tak zwanych. Jeśli my stosujemy mikrozłuszczanie tak w, w tak zwanym ciągu pielęgnacyjnym, to możemy zapomnieć o, dodat- o dodatkowych peelingach i to naprawdę nasza buzia nam się odwdzięczy.
Mhm.
Natomiast na przykład z kwasów takich A H A świetne jest, świetny jest chociażby kwas mlekowy czy kwas azelainowy. Kwas azelainowy to on z budowy cząsteczki taki nie do końca jest A H A, ale zaliczamy go do, do A H A.
Mhm.
I to są takie kwasy o dużych cząsteczkach, które nie przenikną bardzo głęboko i nie będą dodatkowo mm, powodować um, rumienia, zaczerwienienia i jakiegoś dys- dyskomfortu po nałożeniu.
Mhm. Jeżeli chodzi właśnie o lotiony marki Biologique Recherche, myślę, że warto dodać, że marka ma kilka różnych. Jest też właśnie ten specjalnie stworzony dla skóry wrażliwej. No i tutaj rozmawiałyśmy też o tym na naszym ostatnim odcinku wideocastu, że nie pocieramy skóry, stemplujemy ją, bardzo delikatnie się z nią obchodzimy.
Stemplujemy, tak. Ja nie jestem też zwolenniczką wacików, bo waciki to zawsze jest dodatkowy tak zwany peeling mechaniczny.
Mhm.
Najlepiej jest po prostu nalać na środek dłoni, lekko rozprowadzić i wręcz tak wtłoczyć.
Tłoczyć w skórę.
Nie robimy czegoś takiego, bo to jest kolejne, kolejny masaż, kolejne mechaniczne działanie i też wacikom mówimy, moim zdaniem w przypadku takich cer e, mówimy nie, bo to jest jednak zawsze mechaniczne e, pocieranie, a tego e, staramy się unikać, bo to jednak powoduje bardzo duże zaczerwienienie.
Mhm. Okej. Powiedziałyśmy o tym, że można stosować kosmetyki z witaminą C, można stosować kosmetyki z retinalem, z kwasami złuszczającymi, ale to wszystko zależy. Podchodźmy bardzo indywidualnie do swojej pielęgnacji, nie traktujmy jej zero-jedynkowo.
Mhm. Skonsultujmy też. Mhm.
Skonsultujmy to. Ja zachęcam do tego, żeby korzystać też u nas z bezpłatnych porad kosmetologów. Oni są dla Was dostępni każdego dnia. No i najważniejsze, żeby chyba nie eksperymentować na własną rękę i poczekać, prawda? Czasami na efekty musimy poczekać.
Tak, możemy sobie troszeczkę poszaleć, czyli poeksperymentować.
Okej.
No za dużo jest tych cudownych kosmetyków, żeby nie eksperymentować, ale to też na przykład jeśli chcemy wprowadzić coś nowego, bo ktoś coś powiedział, pokazał, ojej, jakie fajne, topestetic wrzuciło tyle kosmetyków i chce jakiś nowy i tak dalej, to tutaj e, stosujmy zasadę e, jeden produkt w danym momencie.
Mhm. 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 Tak.
Nie zmieniajmy nagle naszej rutyny pielęgnacyjnej, jeśli ona jest okej.
Mhm.
Mhm.
bo nie zobaczymy, który z produktów działa, a ewentualnie który z produktów nas podrażni. Więc jeśli na przykład e, powiedziałyśmy o bardzo fajnym kremie S P F, to po prostu wymieńmy sobie krem S P F, bo oj, dziewczyny powiedziały o super serum, to wymieńmy tylko to jedno serum. To jest takie, tak, to jest bezpieczne eksperymentowanie nawet na własną rękę.
Ale nie zmieniajmy wszystkiego na raz.
Nie zmieniajmy całej rutyny. Taką rutynę step by step to już powinien nam na przykład dobrać specjalista, ponieważ trądzik różowaty i cera naczyniowa to są jednak takie trochę dermatozy, czyli już podchodzące pod takie, ja to nazywam trochę mini choroby skórne.
Mhm.
I tutaj powinien się wypowiedzieć specjalista. Raz na trzy miesiące, raz na sezon pójdźmy do kosmetologa. Niech on zobaczy na przykład nasze, naszą skórę pod dużym powiększeniem, bądź opiszmy, wyślijmy zdjęcia właśnie na przykład internetowo do kosmetologa u Was pod kątem dobrania takiej pielęgnacji. Wypiszmy, zróbmy zdjęcia produktów, jakie używamy. Na pewno każda rada będzie na tym etapie bardzo cenna.
Super. Bardzo się cieszę, bo pielęgnacja skóry naczyniowej z trądzikiem różowatym latem wydaje się nie być łatwa, a tak naprawdę nie jest ona aż tak skomplikowana. Musimy po prostu delikatnie podejść do naszej skóry, no i słuchać jej potrzeb.
Słuchać skóry to jest naprawdę bardzo ważne, bo ja zawsze mówię, że nikt nie zna twojej skóry tak jak ty.
Więc obserwujmy tą skórę, prawda?
I, i tak, bo my jesteśmy z nią dwadzieścia cztery godziny na dobę, wiemy, jak reaguje na stres, jak reaguje na jedzenie, jak reaguje na, nie wiem, fazę księżyca <laughs> i, i tak dalej.
Wszystko. Mhm.
Więc to jest podstawa. Obserwacja, obserwacja.
Super. Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję ślicznie.